Siema, witam was na moim kanale. Jest ze mną Wojtek, czyli Kiwi. Tutaj Mason Dudson, <laughs> czyli Mikołaj. Listę, czyli Listek, czyli ja. <laughs> Dobra, tu jest Kiwi, ja też jestem Kiwi.
Ile jeszcze nogi mogę być?
Na razie ten jest jeszcze na razie ten Justin Bieber. Mamy kamerę drugą, mamy dwie kamery w ogóle. Jesteśmy na tym. Ostatnio nie było tego spota, bo mi baterii brakowało. Tutaj jest taki fajny murek. Są dwa murki, bo tu jest jeden długi i tu jest jeden krótszy. I go można robić na, no ciężko na, łatwo na regular, ale ciężko na goofy, bo na goofy tu się będzie lądowała, na regular tu. Okej, ja jeszcze się nauczę whipa i ten. Tutaj Mason Dudson układa kamerę.
Dobra, kamerę.
Kameruje się.
Ten zrobię szybko grę na 8 na pewno.
Dobra. Dobra.
Odsuń się.
Dobra, robi szybko na murek 1.8. Dawaj, dawaj. Dobra, dawaj, nie przedłużaj. Później znowu 3 godziny montowania. Ale zaliczam. Dobra, ja już założyłem kask. Tak na szybko. I coś porobimy. Czas na strych.
Nie robię grania.
To dawaj świecę! Tutaj zaraz tu Mikołaj nas smaruje. Mason Dudson.
Whipping, whipping.
<laughs> Dobra, ja spróbuję whipa. Prawie. Bo ja już prawie.
Czapka ojca.
<laughs> Nie, dobra. Ściągam ten kask, bo ja w kasku nie lubię jeździć na streetach. Zakładam czapę i będziecie mi nagrywać. Ej, dobra. W ogóle wam nie mówiliśmy, ale teraz wam mówimy, że stworzyliśmy ekipę NP7. I tak, Miki, witam w klubie NP7.
Witam w klubie, witam.
<laughs> Witam w ekipie.
Cześć.
Coś musisz zrobić, żeby dojść.
Co?
<laughs> Ej, nie, Hila robił.
<laughs> Co? Czekaj, co?
Hila robił.
Wiem, ale w sensie, że muszę dojść?
Prawie zrobił. Nie. <laughs>
Żeby dojść, muszę... Co muszę zrobić, żeby dojść?
Musisz zrobić, żeby dojść do ekipy NP7.
Jestem bardzo ciekawy. A.
Po prostu Ten murek! Miki, ten murek! Patrzcie na mnie. Bison Dudson. Ten murek stąd musisz przejechać tu i tu się wkleić. Bardzo łatwe.
Najpierw to dajcie mi zrobić
Dobra, poczekamy. Wojtek mi coś nagra, Kiwi mi coś nagra, a ja... Kiwi, nagrywaj. Dobra, smaruję to, a chciałem tu coś zrobić, więc zrobię tu coś innego.
Maruję go.
Kiwi. Smaruję ten murek. A akurat dobrze, że Mason Dudson tutaj coś robi, bo
Będzie grindowanie.
będę grindował też.
Będzie grind.
Rozumiecie? To jest ten. Jest tutaj jeden ma hulajnogę z Chin, bo ma napisane na deku Made in China naklejkę.
Ja jestem
Poczekaj, a tutaj mamy Urbanarta i tu Urbanarta. Musisz zrobić coś takiego. Musisz zrobić coś takiego. Wejdzie z tej kamery i z tej kamery, więc musimy nagrać na początku z tej, na początku z mojej kamery. Na początku z mojej ja nagram tamtemu, jak to robi, ale to musisz stąd. Stąd. Dobra. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, może wejdzie z tej kamery. Zrobił, rozumiecie, na trójkę wskoczył Miki, on jest niesamowity. To jest chyba będzie... Jak się nie zgodzi jeden z moich kolegów i z chłopaków, to no to będzie to najlepszy rider np7. No dawaj tu! Tutaj, Miki!
Zżera ten dek.
Miki, tu! To nie rób sobie tu.
Zżera mi ten dek jak... Patrz.
Tutaj.
To się wytnie.
Tu. Nie, nie wytnie się. Tu. I jeszcze możesz z drugiej kamery wejść. Musisz
No.
do bęku tutaj. Dobra. Tak wygląda. Czekaj, czekaj.
Rozumiecie? On ma zadanie, żeby zrobić tu wskoczyć, tu zrobić fibla i tu zeskoczyć. A tymczasem on robi tu fibla i zjeżdża wolno. Dawaj, rób.
Robisz to.
Zaliczam. Witam w ekipie.
Dobra, ja jeszcze zrobię 1.8 do Bakey Whipa do 1.8.
Dobra, Wojtek, nagraj mi, bo ten.
Ale mi się to nie uda.
Bo, patrz. Bo zajmujesz mi odcinek. Zajmujesz mi odcinek. Dobra, ten nagrywa coś sobie, ustawia kamerę. Ja. Mamy. Sobie jeździmy i coś zrobię, ale w kasku jednak, bo
Ale nie, to jakbym zrobił tutaj.
rozumiecie, nie chcę mieć ten. Nie chcę, ciężko jak ktoś mi nagrywa, bo dziwnie mi. Założę kamerę na kaski
I będzie się nagrywało.
i będzie się nagrywało.
No.
Dobra. NP7 ekipa tutaj Linszte, Mason Dudson i Kiwi.
I whip.
Zrobimy też mu jakiś ten wyzwanie.
Chciałbym whipa zadać.
A zobaczymy gdzie, co i jak. Dobra, zakładam. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. Jeszcze się zapnę. Sorry, jak będą dźwięki jakieś takie poprawienie kasku, bo muszę się poprawiać czasami ten kask, tę kamerę. Nagrywane było. Ja też nagrałem. Ten możesz się siedzieć. <laughs> Dobra, pokaż. Nie chcę też, żeby był za długi ten materiał, więc ja sobie gdzieś polecę, coś zrobię. I... O, uwaga! Mason Dudson. Ale dziwnie. <laughs> Ale... Rób sobie. Fajnie wylądowałem, ale później źle zrobiłem.
Jak będą takie dźwięki przy skokach, sorry, mam całą budowę, muszę coś z tym zrobić. No kameruję dalej. Co ty próbowałeś? Dobra. Kiwi, kładź się tam. <laughs> Ale przecież na skateparku się przeskakiwałem. A, sorry. W ogóle nie będzie teraz materiałów ze skateparku tutaj, bo robię przebudowę chyba. Whipa do fif bla. No normal. Dobra. Oh. Ba, próbuję. On jest skubany, ja nie wiem, jak on to robi. No ale jakoś robi. Takiego czystego z tego. Odejdź, Kiwi. Co jest? Dobra, nie. Dobra. Lecimy dalej. Bo tutaj widzę, że nic nie wyjdzie. Nie wyjdzie tutaj nic. Idziemy dalej? Dobra. <laughs> Czerwone było?
Jest czerwony, dobra, wytnie się.
Dobra. Zobaczcie to. Jesteśmy na spocie, dopiero co nagrywaliśmy z małej kamery. Jesteśmy już na mojej kamerze. To, jak widzieliście, zrobił tu whipa. To jest wysokie. 1,30 m około, no szacujemy, no bo nie mamy tego.
I to jest, załóżmy, szerokość
Podesłał.
30 cm szerokości.
Nie, patrz.
30 cm szerokości.
Tu jest dwie stopy moje i jeszcze jeden się zmieści.
Moja przykłada.
No.
Jest 30 cm szerokości. Na tak, nie. No 30, 30 albo 25 nawet.
Takie nic. To jest tak, weź tu. Zobacz, Sunrise. Startował stąd, leciał tu i tu skakał. To jest niesamowite. Dla takiego ridera zostawcie lajka i suba. NP7 to było. Pamiętajcie. Radom, Warszawa, macie tu babcię, dziadka, wujka, czy babcię.
Albo mieszkacie.
Albo mieszkacie. Piszcie w komentarzach, umówimy się. I co?
I kiwi 360? Kiwi 360.
A!
Dobra, ej, już. I pamiętajcie, macie tutaj rodzinę czy cokolwiek, przyjeżdżajcie tutaj, piszcie w komentarzach, macie hulajnogę wyczynowe, przyjedźcie, umówimy się.
A jak nie macie, jeszcze dodam, jeżeli nie macie, polecam Scooty. Dobry sklep w Warszawie, na Ochocie, chyba około Ochoty.
Tak, to prawda, ale
Polecam, jest tam świetny, świetny skatepark, AW Park i Scooty ma szeroki zasięg części, różnorodne części.
tak. A jeśli tak, a jeśli Mikołaj, a jeśli nie mieszkacie w Warszawie i szkoda wam jechać 100 km do Warszawy, jedźcie do Radomia do Smooth.
Sam zbudowałem hulajnogę, o to jest moja hulajnoga z tych części.
Smooth też ma fajne części. Albo te...
Znów jest ten Velopark.
Tak, Smooth jest w Veloparku. Ten na przykład Kiwi wie, bo Kiwi jeździł na Eloparku, ale jeszcze jest Forstore w Warszawie.
Potwierdzam.
To też fajny...
O, czekaj, na zakończenie masz Mustanga.
O! Challenger. Jaki Mustang? To jest Challenger.
O, ja lubię
Ja wiem.
O, to jest Challenger.
widziałem to.
Stary Challenger.
Widziałem to auto już.
Dodge Challenger.
Ale Forstore jest bardzo fajnie, bo też macie jak Avo, macie skatepark i z wami wam się części idziecie do Forstore'a, kupujecie.
Dużo A gdzie on jest?
Gdzieś w Warszawie przy jakimś skateparku, wpisz sobie Forstore i tyle.
Dobra. Na koniec robię
Tak, to prawda, masz Mikołaj słuchawki, proszę bardzo. Akurat mi się bateria kończy, nie wiem ile wyjdzie tego odcinka, ale na pewno długo. Sorry bardzo za to.
damage. Dobra, drop test hulajnogi po takim czymś. A do tego
Jeszcze koło mu się wykrzywia, bo sobie nie dokręcił dobrze.
tak jest prosto kierownica, tak jest prosto.
Ale
Dokręciłem sobie właśnie, tak jest dobrze.
pamiętajcie, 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 przyjeżdżajcie tutaj.
Dziwny oraz
O, nie mogę, dobra.
Dobra.
Nie na ten mecz.
Czekaj.
Koniec odcinka następnego.
Nera?
Wow.
Dobra. Witamy się w następnym odcinku.
Coś może.
Witamy się w następnym odcinku. Nara. A jeszcze.